Dajemy sto czterdzieści.
O swoich sprawach, których e, historii swojej Adam może nam później w przyszłości e, powiedzieć. A więc daję głos dla, najpierw dla Adama, jako naszego solenizanta e, tego czterdziestolatka właśnie. Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie koledzy, że przybyliście. Już miałem okazję się z wami przywitać, więc tego czynić nie będę. Bardzo mi miło. To spotkanie, no właściwie to była dobra okazja, żeby się spotkać, tak sobie powiedzmy szczerze. Każda okazja jest dobra, żeby się spotkać. Jest, no w jakimś sensie tak, jest to taka no, pewna logika życia, przemijanie. No, na, na przemijaniu życia są takie, takie cezury, prawda? Takie właśnie różne rocznice, dobre i złe. E, ta jest chyba dobra. Nie będę historii opowiadał krótkofalarstwa polskiego, to na paśmie możecie mnie posłuchać. <laughs> E, jedno powiem, no bo to muszę powiedzieć. Waga łączności, tych pierwszych łączności, zresztą i kolejnych w pierwszych latach była zupełnie inna niż teraz. Mówię waga. Zrobienie łączności z tym samym korespondentem dzisiaj, a wówczas to zupełnie inna, zupełnie inna jakość było, bo, bo pracowaliśmy, jak mój kolega S P sześć T Tomasz ładnie napisał w mailu do mnie, e, na, nawet na przedwojennych lampach się robiło to wszystko, te nasze. Żeby wyjść w eter, przede wszystkim trzeba było jakieś urządzenie mieć, a przecież e, one nie były dostępne. Więc, żeby się nie rozwodzić, e, krótkofalarstwo było jakby trochę inne, ale ono właściwie jest takie samo. Strona techniczna się zmieniła, ale te, te najważniejsze, te idee, co mnie bardzo cieszy, one są cały czas niezmienne. Czego wyrazem jest tutaj wasza obecność, prawda, i nasze spotkanie. Eee, jednego właściwie żałuję, ubolewam, że eter jest inny. To jest fakt. Gdy ja zaczynałem pod egidą tutaj kolegi Janka, bo tak było, naszego ówczesnego szefa tutaj przy dyrekcji, wtedy się nazywała dyrekcja poczty, coś tam i telegrafów, nie, jakoś tak?
Nie? I telekomunikacji.
Telekomunikacji, chyba telegrafów, tutaj to przy Powstańców, w ówczesnym klubie, to był nasz szef, jako taki młody, młody człowiek tam się kręciłem, pewnie niezauważony będąc, ale to były moje pierwsze kroki, już pamiętam radio, pamiętam K W M-a, który tam był, pamiętam e, wzmacniacz z, z prostowniczymi, te kenetrony, jakie rtęciowe jakieś takie były, to tak to zostało wszystko.
R G dwanaście przez trzy
No.
Tamta była radiostacja, która poprzednio była używana jako zagłuszarka.
tysiące.
O.
Przestawić
No, tam stawiałem pierwsze kroki i chcę powiedzieć, że eter, tutaj dokończę myśl, żeby nie, się nie, nie rozmieniać. Eter był inny. Naprawdę był inny. I, e, tak. Żeby...
Dostępny.
Jest, jest takie proste obliczenie. Przed wojną radiostacja długofalowa Warszawa pierwsza o ówczesnej mocy ogromnej sto pięćdziesiąt kilowatów, sto pięćdziesiąt kilowatów, jedna z silniejszych stacji europejskich, wystarczała na pokrycie całej Europy, a wieczorami słyszana była i w Europie, w tej, w Azji Środkowej, w Afryce Północnej i tak dalej.
W Afryce Północnej.
Żeby powtórzyć, powiedzmy, ten, bo nazywam to sukces, to już w latach siedemdziesiątych potrzebne były dwa megawaty z radiostacji, której nie ma w Gąbinie koło Płocka. Dzisiaj nie wiem, ile potrzeba byłoby, żeby, żeby ten przedwojenny, prawda, osiągnąć yy, zasięg. Więc my działamy w innych warunkach, ale z kolei są inne techniki, inne procedury jakby krótkofalarskie, co mnie bardzo cieszy. Jest dużo młodych ludzi, też cieszy, bo była taka chwila, to były lata dziewięćdziesiąte, początek lat dziewięćdziesiątych, że wiecie co, że usłyszeć na telegrafii stację yy, na osiemdziesiątce polską było bardzo trudno. To było niesłychane. W ogóle ja już myślałem, że już będzie zupełny zanik
I teraz taki okres nastaje.
krótkofalarstwa. To jest taka sinusoida jakaś taka. Wiecie, jak to mówią, że życie jest jak gówno na głowie, nie? Raz na górze, raz na dole, prawdopodobnie w naszym krótkofalarstwie. Oby nam się wiodło. Sprzętu mamy raczej dużo, no, to jakimś wystarczająco, prawda? To już nie są te dylematy jak kiedyś R B M K, tam o rany, żeby R B M K mieć, czy jakieś tam dziesięć Radio Tokio. Sprzęt mamy, jakieś tam anteny, no z tym to będziemy sobie tu popijali, to pogadamy pewnie. Żeby nam cóż, zdrowie, no zdrowie dopisywało, żeby nie było wojny, kurczę, no.
Stasiu, siadaj.
Słuchajcie, to jest y, moje czterdziestolecie wiąże się też z tym, że ja po prostu no, w okresie, no, no, w którym właściwie w Europie nie było wojny, no gdzieś one były, ale jakoś tak. To jest, to jest chyba też istotne, no, żeby, żeby nie było jakichś takich konfliktów dramatycznych, żebyśmy mogli być krótkofalowcami. To nie jest zawsze takie oczywiste.
Czyli musimy wygrać wojnę z Ministerstwem Ochrony Środowiska.
Wygramy, wygramy. I za to wypijemy, właśnie za to, żeby wygrać wojnę z Ministerstwem.
Ale Adam, była wojna przy Bośnia Hercegowina.
Były, ale mówię one na obrzeżach Europy.
Dobry.
Dzień dobry, zapraszamy, zapraszamy koledzy. Proszę, siadajcie.
A więc tak.
Polejemy sobie, Piotrusiu, jak tam? Oj.
Chyba nie ten.
A, to jest twój, to jest wolny.
Koledzy.
Nie, nie, to jest...
No nie.
To jest...
Niesiemy toast za wojnę, za wojnę, za wygranie wojny, bo to jest dla nas rzecz najważniejsza. Nie tam jakieś wojen tam czterdziestolecie.
Za zwycięstwo i za przyszłe sukcesy.
Za zwycięstwo z Ministerstwem Ochrony Środowiska. Stasiu.
Przede wszystkim ja chciałem złożyć toast za czterdzieści lat przebywania w eterze i jako człowieka, krótkofalowca, wzorowego człowieka i przede wszystkim życzę mu dalszych czterdziestu lat w eterze dla Adama.
Dawaj. Koledzy.
Także sto lat jeszcze raz dla naszego kolegi Adama.
Zdrowie weterana najważniejsze.
Musisz pobić S P sześć P F A, który
czterdzieści lat minęło. czterdziestolatki przynajmniej drugie tyle i Dobrze, że nie w ręce nie
Nie chciał.
No i musicie mnie wybaczyć, to już ostatnie, no moje nadulstwo w eterze. Tak, tak ten model ma.
A więc
Wszyscy cię słuchają. Dobrze, ale więcej w
To podobno, Adam, Adam, wyciągniemy tą zagłuszarkę, która była na Powstańcu Śląskim i będziemy cię zagłuszać.
koledzy, jeszcze jedna taka mała e, dygresja.
Da się wykorzystać.
A więc w związku z tym, że nasz kolega jest w klubie S P sześć P R T, nasz zarząd, jak i członkowie klubu, e, chcąc uhonorować naszego kolegę serdecznego Adama, wręczamy mu e, specjalną pamiątkę, którą chyba gdzieś postawi sobie na czołowym miejscu. I żeby pamiętał, że to jest czterdzieści lat właśnie wręczenia e, z, z licencji nadawczej. Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję.
czternaście lat w eterze i zakłócaj nam ten czterysta. Piwo nam słucha, proszę.
Tak jest. Dziękuję.
Nie musisz się na cztery za pięć chodzić.
Dziękuję ślicznie, dziękuję koledzy, dziękuję uprzejmie.
Co, co tam napisane?
Napisane jest czterdziestą rocznicą uzyskania licencji Adamowi Grzegorzewskiemu S P sześć E B K, kolega, ko, koleżanki i koledzy. Koleżanka jest, prawda? Koledzy są. Dziękuję ślicznie, dziękuję wam koledzy uprzejmie. Teraz proszę, biesiadujemy, musimy sobie popić fest, posiedzieć.
Jak na hamfeście.
Jak na hamfeście, tak jest.
Ja to idę w kibel zaraz. Siadajcie sobie.
Chciał, żeby przyjechać.